Dzień dobry Państwu, nazywam się Artur Barciś, jestem aktorem, a teraz jesteśmy na scenie w teatrze. Za chwilę przyjdzie publiczność, za chwilę ja wejdę na tę scenę i będę grał. Piłka nożna to też trochę taki teatr. Żeby teatr mógł funkcjonować, potrzebna jest widownia i potrzebna jest scena. Żeby mogła funkcjonować dobra piłka nożna, potrzebne jest boisko i potrzebne są trybuny dla widzów. Jestem przekonany, że Skra Częstochowa już niedługo będzie w Ekstraklasie i porządny stadion będzie jej po prostu niezbędny. Dlatego bardzo popieram akcję dokończenia budowy stadionu Skry Częstochowa. Jako rodak, jako częstochowianin, lędzianin, kochalianin, wszystko razem popieram bardzo, bardzo, bardzo gorąco. Artur Barciś.